Cześć, dzień dobry, siema, z tej strony Vena, z kolejnym materiałem na kanale z Battlefielda 6. Dzisiaj zajmiemy się myszką i klawiaturą, wejdźmy w ustawienia. Celowanie stałe piechoty wyłączcie sobie, dlatego że jeśli ustawimy sobie tutaj naszą czułość, później wejdziemy w celowniki 1, 2, 3, 4, 5, 6, przybliżenie i będziemy mieć to włączone, to raczej nic się nie zmieni. Później przejdziemy do tego, pokażę Wam, o co chodzi. Czułość celowania myszką mam na 13 jednostek, a DPI 800. Pole widzenia 110 to jest FOV. Nie radziłbym grać na 120, chyba że jesteś już bardzo przyzwyczajony, przyzwyczajona, ale wolę mieć trochę mniejszego FOV-a, mniej widzieć, ale widzieć lepiej postacie. Sprint, wciśnięcie do przodu. Próbowałem mieć to włączone, ale często mi się to bugowało, więc wyłączyłem. Sprint tutaj mamy na shifcie, ślizg na C, to sobie musicie przypisać, bo standardowo chyba w ogóle nie jest przypisane. Ślizg w biegu dwa razy wciśnięcie kucnij, to mam też włączone, ale w sumie nie zauważyłem, żeby mi kucnął po tym. Okej, spoko, dobrze wiedzieć. Przybliżenie to standardowo. Przybliżenie broni, żeby przytrzymać prawy przycisk myszki, jest mi tak wygodnie, jestem tak bardziej przyzwyczajony. Stabilizację celownika też przytrzymać, chociaż i tak ustawimy sobie dalmierz i wstrzymywanie oddechu jednym przyciskiem, to Wam później pokażę. Stabilizacja celownika właśnie to będzie to. I o tym mówiłem właśnie. Tutaj mamy jeszcze na 100, czyli nie zmieni nam się czułość celowania na bardzo małym celowniku. Ale później już na 2.0 już mam 90, 85. Na szóstce mam też 90 ze względu na to, że akurat gram tą snajperką, co ma szóstkę przybliżenie, ale nie wiem, czy nie będę się przybliżał do ósemki, więc też sobie trochę zmniejszyłem, bo będzie mi lepiej. Lecimy dalej. Auto otwieranie spadochronu, skok desant, interakcja i przeładowanie, priorytet przeładowanie, pominięcie reanimacji, naciśnij, poproszenie o reanimację również nacisnąć, odmontowanie od razu, to jest jak montujemy broń, żeby było szybciej, ustawienie montowania, kombinacja, typ wyjrzenia całkowicie sobie wyłączcie, to jest jak podchodzicie do jakiejś tam, nie wiem, skrzynki czy coś, za ściany, żeby on wam wyglądał. Radzę sobie to wyłączyć w tym montażu właśnie, że w bok, że jak podejdziemy właśnie do skrzynki z lewej strony, że będziemy mogli sobie zamontować, a jak staniemy i ona będzie na wysokości naszej klatki piersiowej, to będziemy mogli ją zamontować sobie broń po prostu oprzeć, nie? Interakcja, to też jest ważne, żeby nacisnąć, a nie przytrzymać, no bo jak będziemy podbiegać do drzwi albo uciekać przed kimś, będziemy musieli przytrzymać ten przycisk, a nie tylko kliknąć, żeby je otworzyć. Co zajmie nam bardzo dużo czasu, a czasem nawet to nas zabije po prostu. Te rzeczy na końcu są nieważne, przechodzimy do przypisania klawiszy, interakcję mam na C, wejście do pojazdu również mam na C, dużą mapę mam na M, szybkie dostosowanie wyposażenia to jest Y. Jezu, co ja klikam. Ekwipunek mam na tabie, pojazd stanowisko 1, 2, 3, 4, 5. Ja to mam, ja nie mam na klawiaturze F1, F2, F3, tylko mam FN plus 1, to wtedy mam F1. Dlatego musiałem sobie to pozmieniać wedle swojej woli. Umiejętność klasowa, oznaczanie. Oznaczenie mam na alcie. Jeśli chcę przytrzymać i dać jakąś inną komendę, to muszę to przytrzymać po prostu. Usunięcie oznaczenia nie mam, po prostu klikam dwa razy alt i mi to po prostu znika. No to standardowo WSAD. Myszka tak samo. Podskok też spacja, sprint shift. Kucanie na C to już było, leżenie Z, otwarcie spadochronu spacja, atak wręcz F oraz na myszce mam z boku. Broń główna na jedynce, broń dodatkowa na dwójce, pancerz, wkładanie kewów czwóreczka, sprawdzenie broni I. Pierwszy gadżet mam na czwórce, dlatego że to mam, ja gram ciągle snajperem, to chodzi mi o te małe BSP, ten czujnik pulsu. I gadżet trójka to jest dron. Wolę mieć go na trójce, dlatego że kilka razy zdarzyło mi się, gdy miałem go na myszce, jak strzelałem, chciałem kliknąć coś innego, a z dronem jest tak, że jeśli klikniesz drona, to on ci się od razu odpali. I kilka razy już tak po prostu zginąłem. Gadżet klasowy to jest na X-ie, gogle to nawet... Są gogle w ogóle w BRC? Nawet nie sprawdzałem. To chyba bardziej dla jakichś nocnych map będzie. Umiejętność klasowa Q i wzywanie jakichś tam naloty, jakieś BSP, no i inne przydatne rzeczy. Tryb ognia na B. I tutaj dzieje się też cała magia. Zerowanie dalmierza w trybie przybliżenia. Tylko pamiętajcie, bo tu jest z trybem ognia. Wcześniej sobie ustawiłem to na prawy przycisk myszki i tryb ognia mi się zmieniał, bo nie doczytałem jak taki gamoń ostatni. I nagle strzelam serią, nagle strzelam full auto, nagle strzelam po jednej pestce. I doszedłem do tego chyba po 5 godzinach, bo nie wiedziałem, co zmieniłem. I stabilizacja celownika również też na prawym przycisku. I mamy taką opcję z tym dalmierzem, że możemy nawet na 200 metrów strzelić centralnie gościowi w głowę bez żadnego opadu kuli, jeśli mamy ustawione właśnie te dwie rzeczy z tym dalmierzem. Przełączyć lunetę na V i zamocować broń, tak jak wcześniej mówiłem, na T, żeby oprzeć ją i zniwelować bluma.
Może nie do tak 100%, ale na pewno to pomaga. Z przypisania klawiszy to byłoby na tyle, więc przechodzimy dalej. Wejdźmy sobie w dostępność. Jasność świata dajcie sobie na 40. Efekty kamery, rozmycie broni, świata, siłę drgań kamery dajcie jak najmniej, czyli tutaj 0, 0, 50 i ograniczcie sobie drgania kamery podczas sprintu. Ruch HUD-u piechoty również sobie włączmy i te dwa ostatnie wyłączcie. Profile kolorów radzę sobie zwiększyć nasycenie każdej jednej rzeczy, bo wygląda to naprawdę kiepsko, jeśli macie to ustawione standardowo i prawie tam nic nie widać. Ja sobie zmieniłem to i jest o niebo lepiej. Napisy sobie włączcie, dlatego że może nie często, ale czasem udało mi się dzięki temu przeżyć, bo widziałem jakiś napis, że ktoś się desantuje, a mój mózg nie zakodował tego, że ktoś jest nad moją głową. Co do HUD-u jeszcze, jeśli sobie zjedziemy prawie do połowy, możemy sobie ustawić kolor naszego celownika. Standardowo jest na biało, ja dałem sobie różowy, ponieważ nie ma żadnych prawie kolorów chyba różowych, więc na pewno będę się wyróżniał i będę wiedział, gdzie celuję. Następna sprawa, kolor trafienia. Trafienia w głowę, jak no od razu będziesz się odróżniać. Niebieski kolor na pewno zauważysz, jak trafisz kogoś w głowę i wiesz już, że możesz podjechać tą osobę, bo ma mniej HP, nie? I zabicie na czarno, więc lubię czarny kolor, więc sobie taki dałem, no. Przejdźmy sobie do interfejs i HUD. Pod żadnym pozorem nie wyłączajcie tego, bo nie będziecie dostawali żadnych informacji. Na przykład jak będziecie do kogoś strzelać, on dostanie damage, to wam się nie wyświetlą cyfry. Filtr SOWIS wyłączcie sobie, niby to poprawia widoczność, gdy jest włączone, ale jeśli jest wyłączone, to jest lepiej, bo tam za bardzo wam to rozświetla. Właśnie mówię o tych rzeczach, że jak się wychodziło z budynku na powietrze, było to słońce i dlatego też zmienialiśmy jasność świata na 40. I jeszcze winietowanie, tylko musimy to zaraz znaleźć. Jak wejdziemy sobie w grafikę, zjedziemy troszeczkę niżej, mamy to winietowanie. Jeśli to wyłączymy, mamy obramowanie mojego ekranu mega jasne. Jeśli to włączymy, to jest ciemniej. Dlatego też dawałem w tej dostępności na jasność światła na 40, żeby to bardziej jeszcze ściemnić. Uwierzcie mi, że mega to pomaga właśnie z tym światłem, jak wychodzimy z pomieszczenia na otwartą przestrzeń, a tam jest jakieś oślepiające światło. Więc mega to pomaga. Może nie niweluje to do zera, ale na pewno w jakiejś tam połowie, może 40% zawsze jest lepiej. Co jeszcze do tego HUD-u, bo nie wlazłem w zaawansowane, ale to każdy musi naprawdę indywidualnie dla siebie ogarnąć te ustawienia. No ja mam bardzo blisko, mam monitor 27 cali, niektórzy grają na telewizorze 60, 50 80-calowym, więc każdy musi sobie to dla własnych preferencji ustawić. Bo ja nie zmieniałem tutaj naprawdę nic i gra mi się bardzo dobrze, widzę wszystko, ale niektórzy mają gorszy wzrok, niektórzy mają lepszy, niektórzy chcą małą mapę, niektórzy chcą większą ikonę rejestru, na przykład zabójstw, albo jakiś łup, jakieś zasoby. Dlatego każdy musi to indywidualnie sobie zaznaczyć, pojechać suwakiem w lewo czy w prawo, nie? Ja wam tylko pokażę, jak ja mam ustawione, ale ja mam domyślnie, więc większość będzie miała pewnie tak samo. A więc to byłoby na tyle. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Dzięki, cześć!